Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Pogromcy Betów i zapraszam na kolejne typy już przeze mnie przygotowane dla Was na trzecim progu progresji. Dzisiaj zagramy sobie za 50 zł, ponieważ wczoraj niestety Detroit Pistons nie doskoczyli do pewnego poziomu w meczu, no i nie przekroczyli linii z powyżej 100,5 punkta. To też właśnie widzicie na ekranie kupon, który wczoraj postawiłem. No też niestety Polacy ulegli Niemcom, dostali swoistą lekcję piłki ręcznej, natomiast ten typ akurat się zazielenił, ponieważ było powyżej 51,5 punkta w meczu, gola w meczu. Jeżeli chodzi o to, gdzie sobie właśnie takie kupony stawiamy, a stawiamy je na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, no i serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą właśnie tego bookmachera, a przede wszystkim do zerknięcia sobie w promocję, no bo tam jest tego naprawdę dużo i naprawdę dużo możliwości na wykręcenie fajnych bonusów, co daje później oczywiście realne pieniądze na swoim koncie, które możecie wypłacić lub grać dalej razem z nami. Zerknijcie sobie na Super Spin, gdzie wykręcać codziennie możecie fajne bonusy. Super Szlem na Australian Open, jeżeli ktoś lubi stawiać tenis. Gamingowy czwartek, jeżeli ktoś lubi e-sport. No i jest aktualnie czwartek. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli wróci ekstraklasa, to też wróci Super Game Jackpot, gdzie do wygrania w puli 250 tysięcy złociszy. Fajna sprawa, zerknijcie po prostu na promocję, każdy wybierze coś dla siebie, no bo jeżeli chciałbym o każdej osobno opowiadać, to nie starczyłoby mi tutaj czasu. Ale też chętnie odpowiem oczywiście na DM-ach na Instagramie oraz prywatnych wiadomościach na Facebooku, także nie bójcie się, uderzajcie, postaram się odpowiedzieć każdemu. Jeżeli już jesteśmy przy Facebooku i Instagramie, no to linki do naszych mediów społecznościowych macie w opisie filmu, tam też znajdziecie Excela z wynikami progresji. Serdecznie zachęcam do followowania nas na wszelkich możliwych platformach, no i do dołączenia do grupy na Facebooku, gdzie już przekroczyliśmy granicę 6100 osób, także dziękuję bardzo za że jesteście, dziękuję, że się udzielacie na tej grupie, to bardzo fajne jest. No właśnie, jeżeli chcecie więcej typów, to zapraszam właśnie na grupę na Facebooku, bo tam typy, które nie znalazły się na odcinku, nie tylko moje, ale też od chłopaków z grupy, bardzo serdecznie zapraszam. No a dla nowych użytkowników, nowych grupowiczów 20 zł leci tak po prostu na zakłady na Superbet. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymacie freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni Was cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Już chyba powiedziałem o wszystkim, łapeczka w górę, subskrypcja kanału, oczywiście, żeby nie ominęły Was kolejne filmy, co za tym idzie, typy. No i co? Ja mogę chyba lecieć z dzisiejszym typowaniem, a zaczniemy, można powiedzieć, z grubej rury, ponieważ mecz, który dla mnie dziś jest chyba najważniejszy, Liga Angielska, no i dziś Brentford podejmuje Manchester United. Manchester United, który Że powiedzieć, że jest w kryzysie, to jakby nie powiedzieć nic. Oczywiście ta pozycja w tabeli United nie jest tragiczna, jak na przykład chociażby Newcastle, no ale też klasa zespołu jest nieco wyższa i oczekiwania kibiców. Kliknijmy sobie właśnie na główną stronę na Superbet, znajdziecie w top 10 to spotkanie właśnie Brentford z United. Dużo mógłbym mówić o tym, co dzieje się w klubie z Old Trafford, natomiast chciałbym powiedzieć, co działo się w ostatnich meczach i w jednej, i w drugiej drużynie. Chodzi tutaj oczywiście o wyniki i styl gry. Zacznijmy od wyników. No, te nie są zadowalające ani u jednych, ani u drugich. Jeżeli chodzi o Manchester, z czterech ostatnich spotkań wygrali tylko jedno. Ostatnio z Aston Villą wygrywali już 2-0, żeby ostatecznie to spotkanie zremisować 2-2 i uważam, że zespół jest chyba maksymalnie sfrustrowany, a frustracja sprzyja faulom, głupim faulom oraz kartkom. Zresztą United pokazuje, w ostatnich trzech z pięciu spotkań pokrywali linię oni powyżej 3,5 kartki na mecz. Zresztą to samo pokazywało Brentford. W tym spotkaniu sędziuje sędzia Andre Marriner, którą tą średnią kartek ma 4,5, jeżeli chodzi o tylko spotkania Premier League. Marriner nie pokazuje tylko dużej liczby kartek w meczach do tak zwanej jednej bramki, czyli gdzie wynik jest 7-0, 4-0 lub coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o mecz wyrównany, no to nie wstrzymuje się w ogóle od wyciągania żółtych kartoników, no i te kartki sypią się po 5-6 na spotkanie. Stąd też właśnie mój typ w tym spotkaniu. Jeżeli United dalej będą wychodzili nad mecz właśnie tak sfrustrowani i nie będą w stanie od początku narzucić swojego rytmu gry, no to te kartki będą się pojawiać, te faule głupie będą się pojawiać i sędzia Marriner będzie karał zawodników. Zakłady specjalne, reasumując, żółte kartki na spotkanie powyżej 3,5 łącznie po kursie 1,60. To jest mój pierwszy typ na dzisiejszy kuponie. Drugi pochodzić będzie z Pucharu Narodów Afryki, tylko sobie tutaj przeklikam. Międzynarodowe Puchar Narodów Afryki, grupa D i dziś spotkanie pomiędzy Gwineą Bissau a Nigerią. Nastroje w tych dwóch drużynach są zgoła inne. Nigeria już pewna awansu, nie musi w tym spotkaniu zupełnie nic, natomiast Gwinea Bissau musi wygrać to spotkanie, żeby w ogóle myśleć o tym, żeby z grupy wyjść. Oczywiście klasa tych dwóch zespołów sprawia, że Nigeria jest zdecydowanym faworytem tego spotkania, natomiast kurs jest tak wysoki, ponieważ no właśnie Nigeria to spotkanie może nie tyle odpuścić, co podejść do niego lajtowo, tak jak wspomniałem wcześniej, nic nie musi i tak już wyszła z grupy. Natomiast ja uważam, że właśnie takie lajtowe podejście Nigeryjczykom pomoże. Na samym początku myślałem o tym, żeby w ogóle postawić zwycięstwo Nigerii po kursie 1,73.
Ale stanęło na tym, że stawiam po prostu bramkę Nigeryjczyków. Druga drużyna strzeli gola, tak, po kursie 1,25, ponieważ nie potrzebuję wyższego kursu, bo jak zobaczycie, następny typ idealnie się wpisuje w koncept progresji. Ten typ jak najbardziej wystarczy, jedna bramka Nigerii i zamykamy kupon, niezależnie od tego, jak ten mecz się w ogóle skończy. A niespodzianki w Pucharze Narodów Afryki lubią być, przykład Maroka, Senegalu czy chociażby Algierii. I ostatnie spotkanie, ostatni typ na naszym kuponie pochodzić będzie z super oferty. To po pierwsze, znajdziecie ten mecz oczywiście po podwyższonych kursach na Superbet, ale konkretnie z Pucharu Króla z Hiszpanii i mecz chyba najbardziej ciekawy, jeżeli chodzi o całą drabinkę na aktualnym poziomie Pucharu Króla, czyli Real Sociedad zagra dzisiaj z Atletico Madryt. Uważam, że będzie to bardzo ofensywne spotkanie. Po pierwsze, Real Sociedad po prostu taką grę preferuje. Z drugiej strony Atletico Madryt, które praktycznie nie ma nic do stracenia. Trzeba tutaj ratować sezon chociażby właśnie tym Pucharem Króla. Trzeba się odkryć i strzelić bramkę, nie ma innego wyjścia. Uważam zresztą też, że jeżeli jakiś gol padnie, no to będzie to sprzyjało kolejnym bramkom, co za tym idzie strzałom, a co za tym idzie rzutom rożnym. Poza tym obydwie te drużyny bardzo te stałe fragmenty lubią i dużo ich generują w ostatnich ich spotkaniach. Stąd też właśnie mój typ pierwszy, o którym pomyślałem, to rzuty rożne. Linia najniższa wystawiona przez Superbet to, jak widzicie, powyżej, oj, wyłączyłem sobie, już sobie włączam, tak jest. Linia to powyżej o 7,5, tak, 7,5 po kursie 1,36. Kurs za niski, następna linia to powyżej 8,5. Nie jestem tego aż tak pewny, stąd też poszedłem sobie i zobaczyłem Superbets, zakładka Superbets i mamy taki fajny Superbet po kursie 1,45, złożony z trzech warunków. Po pierwsze, musi być powyżej pół gola, tak jak wspomniałem, bardzo ofensywnie nastawione drużyny. Raczej tę bramkę chociaż jedną w tym spotkaniu zobaczymy, o ile nie więcej. Drugie to powyżej 6,5 rzuta rożnego, czyli ta linia już jest na znośnym poziomie, wystarczy 7 rzutów rożnych, co według mnie jest bardzo prawdopodobne przy nastawieniu ofensywnym tych dwóch drużyn. No i ostatni warunek to powyżej 1,5 kartki, no to w tym meczu, w ogóle w meczach Atletico i Realu Sociedad jest raczej na porządku dziennym, te kartki się pojawiają i z jednej czy z drugiej strony raczej zobaczymy żółty kartonik, jakiś głupi faul. Tu piłkarze nie będą odpuszczać, Puchar Króla w Hiszpanii jest naprawdę ważnym trofeum. 1,45 właśnie na taki super bet, który zamyka nam dzisiejszy kupon, jak widzicie, kurs 2,90, czyli okolice trójeczki, tak jak zawsze. 50 zł na trzecim progu progresji i postaw zakład. Czekamy, aż się zazieleni. No i ja jestem winien wam jeszcze mecz konkursowy. Konkursowym meczem dziś będzie spotkanie Leicester z Tottenhamem o godzinie 20:30. Dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem z Superbet i nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania pod postem na Facebooku, który właśnie wlatuje na grupę, więc na grupie też trzeba być. Link w opisie filmu oczywiście do grupy. Łapeczka w górę, subskrypcja, o której już mówiłem, bardzo mile widziana.
My trzymamy kciuki za nasz dzisiejszy kupon. Ja Wam życzę zieloności, trzymajcie się, no i widzimy się jutro jak zawsze o 13. Cześć!